Za nami zimowy, noworoczny koncert w gminie Miłoradz. Przed licznie zgromadzoną publicznością zaprezentowała się sekcja artystyczna Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu, która funkcjonuje już od niemalże roku w progach naszego Ośrodka Kultury pod kierownictwem instruktor Mariki Białko.
Pracujemy nad różnym repertuarem, staramy się występować na imprezach gminnych, jak również pozagminnych, jeżeli jest taka możliwość. Dzisiejszy koncert jest takim podsumowaniem pewnego okresu, ale też taką specjalną okazją, żeby można było zebrać wielki repertuar kilku utworów muzycznych z różnego gatunku. Był to koncert bajkowo-filmowy, za który serdecznie dziękujemy i zapraszamy do oglądania.
Z tego miejsca chciałbym bardzo serdecznie podziękować pani Marice za przygotowanie wspaniałego widowiska artystycznego, podziękować wszystkim naszym małym wykonawcom, a także rodzicom oraz wszystkim osobom, które sprawiły, że dzisiaj mieliśmy tu iście artystyczny klimat. Z tego miejsca również gorące podziękowania dla wszystkich gości, którzy zaszczycili nas dzisiaj swoją obecnością.
Szukaj mnie cierpliwie dzień po dniu, staraj się podążać moim śladem.
Szukaj mnie, bo sama nie wiem już, bo nie wiem, kiedy sama się odnajdę.
There's only two types of guys out there. Ones that can hang with me and ones that are scared. So baby, I hope that you came prepared. I run a tight ship, so beware.
Wystąpiła dla Państwa sekcja artystyczna Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu w Miłoradzu, prowadzona przez panią Marikę Białko.